Hej kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marzena Trida i pasjonuję się między innymi kolekcjonowaniem kart Tarota, stąd powstała właśnie również seria Porównanie talii kart. Porównujemy, znaczy ja porównuję, <laughs> tak, różne talie z mojej kolekcji z klasycznym Rider Waite'em. Dlaczego? Ponieważ wiem, że to jest bardzo często talia, którą wybieracie sobie na pierwszą talię, no i później jest takie zastanowienie się, hmm, a co dalej? I właśnie w tej serii chcę Wam pokazać, jaka jest różnica albo właśnie jakie są podobieństwa między taliami i czy to może z Wami rezonować. Drugą taką kwestią, dlaczego prowadzę właśnie um, tą serię, jest fakt, że jest bardzo dużo kart, niestety, ale podróbek, tak? Niestety AliExpress nas zalewa i tutaj w tej serii też chciałabym, żebyście, żeby Wam pokazać, jak możemy ustrzec się przed tym. Dzisiaj akurat będziemy porównywać talię, do której nie ukrywam, jestem bardzo zdystansowana, nie mogłam się zabrać za, tego, za ten filmik, bo ta talia jest po prostu nudna. Jest to talia Frida Kahlo. Nie wiem, czy znacie jej twórczość. Ciekawa osoba, ale żeby całą talię dla niej tworzyć, no ale to takie, że tak powiem, pomysły ma tylko i wyłącznie Fournier. Wydawnictwo, którego nie ukrywam, osobiście nie bardzo lubię, bo karty są bardzo słabej jakości, bardzo słabej jakości, no ale może są fajnie. Kochani, żeby nie przedłużać, bo ja jak czasami się rozgadam, to no właśnie, przechodzimy od razu do kart. Wielkościowo tutaj, jak widzicie, Frida jest troszeczkę mniejsza, ale zaraz zobaczymy, jak to wygląda stricte przy kartach. Bo jeżeli chodzi o pudełko, jedno i, i, i drugie pudełko, e, zwykłe, tekturowe, pewnie się zepsuje niebawem, więc tu szału nie ma. E, jeżeli chodzi, oczywiście jest e, standardowo e, karta taka dodatkowa karta reklamująca. Często są to dwie karty. Dobra, tutaj mamy akurat jedną, albo drugiej się już pozbyłam. Rewers u Fridy. No i jak widzimy, Fournier, Frida, no jest mniejsza, tak? Jest dużo mniejsza niż klasyczny mm, Rider. No i też jest taka, chociaż to jest akurat gramaturowo, powiem Wam szczerze, podobne. O, a jednak jest druga, druga karta też jest, jest też mała książeczka od Fourniera. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o gramaturę.
Nie wiem, czy widzicie, czy widać, Fournier jest troszkę e, gorszy gramaturowo. To jest naprawdę wyczuwalne. To są talie, które ja jak kupiłam moją pierwszą talię od Fourniera, nie pamiętam już, co to było, szczerze mówiąc, ale ja się zastanawiałam, czy to nie jest podróbka. E, wiedziałam, że to nie jest podróbka, bo kupowałam to z takiego, wiecie, miejsca konkretnego. E, konkretnie to od Madzi osiem kropka com kropka p l, co polecam. Nie mam z tej reklamy żadnych profitów, więc spokojnie. E, wiem, że Magda ma na pewno oryginalne karty i to było dla mnie takie zderzenie z rzeczywistością, bo to jest naprawdę słaba jakość. Dobra, ale kochani, żeby nie przedłużać, a jeszcze, dobra, w temacie, że tak powiem, gdzie kupuję karty, to albo to jest właśnie um, u Magdy osiem kropka com kropka p l, albo jest to Księga Ręka Cud z Łodzi od cioci Ewy. Kto mnie obserwuje na Instagramie, tudzież na Facebooku, to wiecie pewnie, o kim mówię. Dobra. Lecimy, to będzie naprawdę nudny odcinek, za co Was przepraszam. Możecie sobie, wiecie, tam przyspieszyć, bo tam jest taka przyspieszajka w razie czego. Prędkość razy dwa. Dobra, lecimy. Głupiec jako małpka. Tutaj powiem szczerze, ja nawet nie mam co komentować za bardzo, jeżeli chodzi o um, ojejku, kwestię e, symboliki, bo no magik z czapką na głowie. Nie wiem, naprawdę tutaj jak przeglądałam tą talię, też zastanawiałam, co autor ma na myśli. E, kapłanka z kwiatem lotosu, cesarzowa, cesarz, kapłan. Tak, wszędzie jest Frida. Wszędzie jest Frida. Tak. Tak, mamy e, rydwan, sprawiedliwość, no to tutaj, tak, jako sprawiedliwość. Eremita. Przepraszam, że nie komentuję tego bardziej, no ale nie mam czego komentować. E, siła, biedny jelonek, wisielec, śmierć, umiarkowanie, diabeł, wieża, gwiazda, kwiatek, księżyc, słońce, sąd ostateczny. Przepraszam Was, ale po prostu z tego samego marazmu chce mi się śmiać, po prostu jak się patrzę na tą talię, bo serio zastanawiam się, co trzeba mieć w głowie, żeby coś takiego stworzyć. No ale niewątpliwie fani, tudzież fani y, Fridy, tak? Albo y, kolekcjonerzy, tak jak ja, niewątpliwie kupią coś takiego. As kielichowy. No i tutaj I tutaj naprawdę nie ma szału. Piątka kielichów, szóstka, siódemka, ósemka. Nie mam czego komentować, przepraszam Was. No to już bardziej w marsylski to idzie, tak? Bo w marsylskim akurat e, mamy tylko i wyłącznie mm, pokazane symbole. Tak, zobaczmy. Też może nie aż tak nudne, ale to też widzicie, no, także tutaj bardziej pod marsylski to by podchodziło niż pod klasycznego e, Ridera, a któregoś razu może marsylskiego e, zrobię i porównam, czekajcie, że tak powiem, z Fridą. E, I teraz ja to sobie pozwolę odłożyć na bok. Tutaj mamy pazia, rycerz, królowa i król. No i mamy denary z Fridą dwa, trzy, cztery, idziemy na rekord? <laughs> pięć, <laughs> w sensie w szybkości odwracania, siedem, osiem, dobra, bo mi się tutaj bałagan robi, dziewięć, dycha. I dlaczego odłożyłam? Bo one się praktycznie niczym nie różnią. Rozumiecie, że to okej, no jakieś tam tło, tak, ale e, mamy to samo. E, ja sobie pozwolę na paziu to zostawić, że tak powiem. Tak, a tutaj był rycerz, królowa i król. No i mamy buławę. Że to jest buława, no dla mnie niekoniecznie, ale no buława, tak? Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dawajcie, dziewięć, wszyscy razem, dycha. <laughs> Przepraszam, przepraszam. Dobra, no ale przynajmniej się dobrze bawię. No i tutaj mamy kolejnego pazia. Tak, i zaraz jeszcze dołożę mieczowego, żebyśmy widzieli rycerz, e, królowa, król i e, miecze. A z mieczy dwa, trzy, cztery, <laughs> pięć, sześć. Jezu, czasy siatkówki mi się przypomniały, jak wiecie, jak liczyło się po prostu siatkarzom, że jeden, dwa, trzy, które odbicie mają. Ach, sentymentalnie mi się zrobiło przy tej talii. Siedem, osiem, dobra. Dziewięć. Dycha. No i mamy pazia, którego zaraz Wam pokażę. Rycerz, królowa, król. No i pokazuję Wam pazie. No i tak to mniej więcej wygląda. No i tutaj, no. Czyli szczerze, no szału nie ma. Szału nie ma, jeżeli chodzi o tą talię. E, Dajcie znać, kochani, czy kiedykolwiek pracowaliście z tą talią, czy może znacie jeszcze jakieś takie talie, które um, zostały wydane dla kogoś, tak jakby stricte pod daną osobę, e, które byłyby tak zafascynowane Fridą. Ja wiem, że to jest bardzo ważna, mm, że tak powiem, osoba akurat u nich, w tej ich historii, ale mówię, żeby tworzyć aż talię, dajcie znać, co myślicie w komentarzu. Ja Wam serdecznie dziękuję za dzisiaj, no i zapraszam na kolejne odsłony porównania talii kart. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, pa!